Hej, w dzisiejszym odcinku jesteśmy w internacie. Mieszkamy tu. Tutaj jest nasz korytarz. O, a to jest nasz kubeł. A tutaj gramy no piłkarzyki. A to jest tak naprawdę świetlica. Tu jest znowu korytarz. A tutaj mamy no łazienkę z toaletem. Tutaj świetlica, tylko zamykają. Idziemy do naszego pokoju. I oto nasz pokój. Zostańcie z nami, jeśli chcecie zobaczyć następny kanał. Pa!